Edukacyjna kawa z Athletic Mind. Mamy piątek, czyli koniec tygodnia i rozpoczynamy znowu. Dzisiaj znowu praktycznym elementem, no bo ostatnimi czasy bardzo Wam weszły te tematy, które sobie zaczęliśmy robić, jeżeli chodzi o formę praktyczną, takich fundamentów. Zaczęliśmy sobie od ruchu bioder, zaczęliśmy sobie od tego, w jaki sposób zrobić martwy ciąg, swing. Potem sobie dodaliśmy wykroki. Mówiliście, że świetne są te podstawy i fundamenty, które jednak stanowią takie przypomnienie i element fajnego wejścia w treningi i w ćwiczenia. No to dzisiaj kolejny element. Zajmijmy się stawem życia, czyli biodra, które są nazywane właśnie stawem życia i dlaczego powinny być otwarte i dlaczego jednym ruchem sobie dzisiaj, które sobie wytłumaczymy i pokażemy, możemy spowodować, że w rzeczywistości tylko jedno ćwiczenie, jeden raz dziennie naprawdę może zrobić bardzo dużą robotę dla naszej mobilności, dla naszej siły, dobrego samopoczucia psychicznego i fizycznego, jeżeli chodzi o biodra. Ale w ogóle zastanówmy się, z jakiego powodu w ogóle biodra są ważnym elementem i dlaczego mobilność i siła tych bioder jest stosunkowo ważna dla naszej sprawności i atletyzmu. Skupiam się na razie na dolnych partiach ciała, a to z tego powodu, że właśnie między innymi każdy krok wykonujemy tutaj na stopach, więc biodra, stopy są kluczowym elementem. Między innymi centralna część ciała, o której sobie mówiliśmy, to jest generowanie energii w naszym ludzkim ciele. Im bliżej środka ciała, tym bardziej ciało musi być ustabilizowane, a biodra stanowią taki lejek przepływu energii, jeżeli chodzi o transfer energii i siły na dolne kończyny. Tym samym, jeżeli chcesz chodzić w odpowiedni sposób i żeby to ci nie sprawiało trudności, chcesz biegać, chcesz biegać sprintem lub chcesz skakać do góry, to musisz mieć lepszy transfer z centralnej części ciała, stabilnej, tej, która utrzymuje twój kręgosłup w stabilnym położeniu, Następnie mamy biodra. Biodra, czyli pośladki, biodrowo-lędźwiowy, przywodziciele, szereg mięśni, prawie 20 różnych i powyżej 20 różnych segmentów mięśni, które stabilizują miednicę i sprawiają, że albo masz mobilny ten staw i stabilny, albo masz siłę i wygenerowanie odpowiedniej mocy właśnie i transfer tej siły idzie do dolnych kończyn, między innymi czytaj do nóg, stóp, tak żeby biegać, skakać, albo nie. A w rzeczywistości dzieje się to z tego powodu, że w większości przypadków siedzimy, nie wykorzystujemy pełnych funkcji naszego stawu. Staw życia, czyli biodra, umożliwia Ci odpowiednią ruchomość. Między innymi staw biodrowy to jest kulisty staw. Podobnie jak staw ramienny. Staw ramienny ma ogromną, wielopłaszczyznową możliwość pracy. To w jedną, to w drugą stronę, to w trzecią. I możemy rotować i rotować na zewnątrz, i zginać, i prostować tylnie. To samo dzieje się z stawem biodrowym. Jest to kulisty staw, ma głęboką panewkę, dzięki temu mamy możliwość do wejścia w szereg funkcji, między innymi do zgięcia w biodrze. Mniej więcej dla optymalnego wejścia powinniśmy wchodzić w 135 stopni. Mamy wyprost w stawie biodrowym, czyli przeniesienie nogi do tyłu. Mamy między innymi odwiedzenie, przywiedzenie, przywiedzenie mniej więcej 30-40 stopni, odwiedzenie 40 stopni. Mamy jeszcze rotację zewnętrzną i rotację wewnętrzną, które są kluczowe dlatego, że jeżeli brakuje nam jakiegoś zakresu ruchu w naszej funkcji stawów biodrowych, to niestety w momencie, kiedy my idziemy, bo kiedy spacerujemy, to nasza miednica po pierwsze wspomaga cały ruch i my wykorzystujemy pewne zakresy ruchu w naszych biodrach. Stąd jeżeli my nie mamy podstawowych zakresów ruchów w rotacji na przykład, czyli rotacji zewnętrznej i rotacji wewnętrznej i mamy ograniczony zakres ruchu, to będzie to wpływało na to, w jaki sposób my będziemy wykonywali każdy krok. I jeżeli my nie mamy podstawowego zakresu ruchu zbudowanego, czyli przynajmniej 15-20 stopni rotacji w jedną, w drugą stronę, w rotację zewnętrzną, wewnętrzną, to nasze ciało w każdym kroku, w każdym ruchu musi to w jakiś sposób skompensować. Skompensować to w taki sposób, czyli wykonać taką kompensację ruchową, żeby móc wykonać faktycznie ten ruch, no bo chcemy się przemieszczać. Mamy element lokomocji, mamy element przemieszczania się. No i teraz, jeżeli my nie mamy tej odpowiedniego zakresu, jeżeli chodzi o biodra, to w tym momencie ciało mówi, okej, ja zrobię jakiś inny ruch, może pociągnę nogę w ten sposób, może będę lekko kuśtykał na inną stronę, może przechylę tułów, może mam gorszą stabilizację na jednej nodze, a może masz problem z tym, żeby usiąść po turecku na dole i nogi są tutaj. Nie jesteś w stanie opuścić kolan. Może nie jesteś w stanie wstać bez użycia rąk z pozycji w leżeniu na ziemi, w siadzie na ziemi skrzyżnym i wstaniu do góry.
To wszystko będzie zależne od tego, że masz słabą mobilność i zakres bioder. Ale mobilność zawsze łączy się z siłą, o czym za chwilkę powiem. Stąd jeżeli ty będziesz wykonywał każdy krok chodu i nie masz tego zakresu ruchu, jeżeli chodzi o tą rotację, to nagle twoje ciało będzie kompensowało, a najczęściej kompensuje na twój odcinek lędźwiowy, na staw kolanowy albo na kostkę. Tym samym odkładają się mikro takie kompensacje i mikro przeciążenia właśnie na poszczególnych stawach, na odcinku lędźwiowym, na kolanach i na kostkach. I potem nagle idziesz w tym marszu i coś cię boli, nogą lekko zaciągasz do boku, dlatego że nie masz odpowiedniej mobilności i w miednicy, która się powinna poruszać lekko cały czas do rotacji zewnętrznej, wewnętrznej, lekko do przodu, do tyłu, i jednocześnie w biodrze, żeby powinna zachodzić rotacja wewnętrzna, zewnętrzna, bo ona cały czas zachodzi, kiedy my wykonujemy każdy krok. A każdy krok będzie się przekładał na to potem, jak biegasz. Bo jeżeli masz problem z tym, żeby w podstawowym ruchu nie mieć jakiegoś zakresu ruchu, czy to odwiedzenia, czy to rotacji, to potem się będzie to przekładało, jak to w statyce już nie masz pełnego zakresu i musisz to jakoś skompensować, czyli pochylić się ciałem, żeby podnieść nogę na przykład do boku, no to jeżeli to się dzieje w statyce, czyli w statycznym ruchu, to to samo się przeniesie potem na bardzo podstawowy element i podstawowy wzorzec, jakim jest chód, który używamy każdy z nas, każdego dnia, w każdej chwili w rzeczywistości, a potem przeniesie się to, jeżeli chcesz pójść pograć w tenisa, w piłkę nożną lub w cokolwiek innego, że ciało będzie musiało to skompensować i będzie powodowało mikrourazy i mikroprzeciążenia. Właśnie na odcinku lędźwiowym, właśnie na kolanach, właśnie na stawach skokowych, bo będzie chciało wykonać ten ruch, ale nie będzie miało zakresu w biodrach, więc będzie musiało go wygenerować z innych ruchów kompensacyjnych, czyli przekręcenia ciała, przekręcenia biodra w którąś stronę, opuszczenia biodra w którąś stronę. Bo my zawsze w momencie chodu powinniśmy mieć raczej stabilną miednicę, ustawioną w jednej pozycji, a dzięki temu a to nam będzie umożliwiało stabilna postawa mięśni, która będzie wysyłała dobrą energię i siłę. Dobra, takie wprowadzenie do tego, dlaczego biodra są ważne. Biodra to jest, jeszcze raz podsumujmy sobie, transfer energii na dolne kończyny ciała. Żeby był odpowiedni transfer, to musimy mieć zbudowaną odpowiednią mobilność, a mobilność, musimy pamiętać, że staw biodrowy jest stawem kulistym, daje wielopłaszczyznowy ruch w każdym kierunku. Możemy zgiąć, mamy zgięcie, mamy wyprost, mamy odwiedzenie, mamy przywiedzenie, mamy rotację wewnętrzną, mamy rotację wewnętrzną, mamy rotację zewnętrzną, czyli ruchy takie podstawowe. Jeżeli gdzieś mamy ograniczenie, to niestety to będzie się kumulowało w tym, że w takich podstawowych ruchach, jak marsz, jak bieg, już bardziej zaawansowany, będziemy kompensowali to na resztę naszego ciała. Stąd jeżeli nie chcesz mieć bólu, nie chcesz mieć urazów, to powinieneś zadbać o otworzenie bioder, o zadbanie o podstawowe funkcje, te, które przed chwilką wymieniłem, żeby one ewentualnie weszły na taki podstawowy segment, jeżeli chodzi o zakres ruchu.
I teraz, dlaczego tak się dzieje w ogóle, że nie mamy tego zakresu ruchu? Pierwsza rzecz, no to spędzamy większość czasu nie wykorzystując tych funkcji. Czyli przeważnie siedzimy na krześle, czyli jesteśmy w takiej pozycji. Więc zobaczmy, że nie wykorzystujemy tutaj pełnego zgięcia w stawie biodrowym, bo pełne zgięcie, no powiedzmy taki optymalny ruch to jest powiedzmy 135 stopni. A my wykorzystujemy jakieś tylko delikatne zgięcie do 90 stopni, a raczej nie siadamy nisko. Chociażby w Azji można dalej spotkać tą pozycję, w której ludzie odpoczywają, czyli głęboki przysiad. Podstawowy wzorzec ruchu, w którym oni wykorzystują bardzo mocne zgięcie w stawie biodrowym, czyli kolano jest bardzo blisko klatki piersiowej i rotację między innymi zewnętrzną, bo dają kolano na przykład na zewnątrz. I dzięki temu oni już odpoczywając w tej pozycji, schylając się po coś, o wiele częściej przebywają w tej pozycji, tym samym stymulują odpowiednio przycisk do utrzymania tej funkcji naszego stawu biodrowego. A my w chwili obecnej jednak siedząc tylko w aucie, na kiblu do 90 stopni i na krześle, niestety nie wykorzystujemy tych funkcji, jeżeli chodzi o staw skokowy, zgięcie, o otworzenie bioder, o rotację zewnętrzną, o wyprost kręgosłupa w tej pozycji, kiedy my mamy zgięcie w biodrze. No i nagle nie wykorzystujemy tej funkcji, no i ciało mówi, ok, to ograniczę ten zakres ruchu, bo on ci nie jest potrzebny. I wtedy spina te mięśnie. A spina je też z tego powodu, że one są przeważnie osłabione. Więc to w ramach wstępu. A teraz co zrobić, żeby poprawić ten zakres ruchu, żeby otworzyć w końcu biodra, żebyś nie czuł przeciążenia na odcinku lędźwiowym, bo zawsze odcinek lędźwiowy jest połączony z pracą bioder. To biodra są taką fajną podstawą dla pracy odcinka lędźwiowego. Im lepiej pracują biodra, tym lepiej też będzie ustabilizowany odcinek lędźwiowy. Więc jednym z takich podstawowych ruchów, które chciałbym Ci dzisiaj pokazać, to jest ruch, który bardzo mocno będzie angażował przywodziciele, które są tutaj po wewnętrznej stronie uda. One razem powięziowo łączą się ze skosami, czyli razem z tułowiem, ze skośnymi mięśniami brzucha. I jeżeli one się w taki sposób łączą, to jednocześnie zadbamy jeszcze o rotację zewnętrzną. Będzie to horse stance squat, czyli w bardzo szerokim rozkroku zejście w dół, otworzenie bioder, czyli uzyskanie po pierwsze odwiedzenia biodra tej funkcji i jednocześnie rotacji zewnętrznej. Jak będą to te dwa ruchy, to jeszcze oprócz tego, przez to, że jest to ćwiczenie zdecydowanie bardziej siłowe i mobilnościowe, czyli łączymy sobie i siłę, i mobilność. Dzięki temu, że my wejdziemy w głęboki zakres ruchu, nie tylko będziemy rozciągali i mobilizowali nasz cały staw biodrowy i te mięśnie, które go otaczają, ale my dzięki temu, że tutaj będzie jeszcze element siły, ponieważ będziemy musieli się utrzymać w danej pozycji, najpierw w formie izometrycznej, co za chwilkę Ci pokażę, a potem w formie koncentryka, ekscentryka, czyli wchodzenie i wychodzenie z pozycji, to dzięki temu Ty będziesz wzmacniał mięśnie. Jak będziesz wzmacniał mięśnie, to będziesz przyciskał przycisk, który będzie szedł do układu nerwowego, który steruje pracą mięśni, który będzie mówił, aha, te mięśnie są ważne i ich siła i zakres ruchu, wchodzenia w końcowy zakres ruchu jest ważne, tym samym nie będę spinał tych mięśni, bo ciało, pamiętaj o tym, że układ nerwowy ma podstawowe zadanie, ma zabezpieczać. I jeżeli organizm i układ nerwowy wie, że ty jesteś słaby w jakichś zakresach ruchu, bo w nie nie wchodzisz, po prostu coś, czego nie używasz, zanika, to jeżeli jesteś w nich słaby, to ciało będzie w bardzo prosty sposób będzie po prostu powodowało, że będą te struktury mięśniowe, które otaczają akurat biodra, będą spięte. Ponieważ jak jesteś słaby, to jesteś też spięte najczęściej. Dlatego trzeba jednocześnie i mobilizować, i wchodzić w pełne zakresy ruchu, oczywiście bezbólowe. A drugim elementem jest to, żeby te pełne zakresy ruchu były też z domieszką siły, czyli elementów, w którym my będziemy powodowali, że następuje skurcz mięśniowy, bo to będzie szedł sygnał nagle do tego układu nerwowego, do tego, że te mięśnie są ważne i ich siła jest tam ważna i on je będzie wzmacniał. I w procesie adaptacji my dzięki temu uzyskamy lepsze wejście w zakres bioder, lepsze wejście w rotację zewnętrzną, większą siłę tych bioder, przywodzicieli biodrowo-lędźwiowego i pośladków, które za chwilę pokażę. I dzięki temu ty jesteś w stanie czuć się o wiele lepiej, ponieważ będziesz miał lepiej ustabilizowane plecy, twoje biodra będą bardziej otworzone, będziesz miał głębszy zakres ruchu, poprawi ci się chód, poprawi ci się bieg, poprawi ci się marsz, poprawi ci się stopniowa pozycja. Dlatego zobaczmy, jaki ruch dla Ciebie przygotowałem. Horse stance. Na początek może Ci pokażę, zaraz Ci pokażę, jak wejść w taką pozycję. Horse stance, czyli stopy na zewnątrz, całkowicie ustawione. Jak widzisz, muszę sobie podwinąć aż nogawki tutaj. Stopy lekko na zewnątrz, rotacja zewnętrzna. Schodzę jak najniżej, jak najniżej schodzę do przodu, plecy mam wyprostowane, klatkę z przodu, patrzę do góry. Miednicę mam w przodopochyleniu, nie mam tak, tylko mam w przodopochyleniu, jestem w tej pozycji. I to jest moja pozycja. Co w niej robię? No jak stopy mam skierowane na zewnątrz, to nie mogę mieć stóp tak, a kolan tak. Dlaczego? No bo jakby stawy nie będą pracowały ze sobą synergicznie. Chodzi o to zawsze, żeby w podstawowym założeniu głównym, jak mamy stopę, jak mamy staw skokowy, mamy kolano, to lepiej, żeby one były w jednej linii. Dlatego ustawiamy na przykład w wykroku kolano, środek rzepki mniej więcej ustawiamy z drugim, trzecim palcem u stopy. Tak, żeby było w środku osi wszystkich segmentów ciała. Patrzymy stopa, staw skokowy, staw kolanowy, biodro.
To samo się tyczy tutaj. Jeżeli stopę dam mniej więcej 15-45 stopni na zewnątrz, to pamiętajcie, że w tym samym położeniu muszę ustawić kolano. Jeżeli nie jestem w stanie odwieść kolana na tyle, na ile mam ustawioną stopę, to powinienem zwężyć ustawienie. Więc ustawiam to w takiej pozycji. Trochę węższe ustawienie. Mogą być stopy na zewnątrz, ale pamiętaj o tym, że kolano, jak popatrzę, to musi być względem stopy mniej więcej w jednej linii. Jakbym popatrzył z góry na środek rzepki, to ona ma iść z drugim, trzecim palcem u stopy. I to wtedy w tym podstawowym założeniu, w tym podstawowym ruchu będzie najefektywniejszy. Więc jak się ustawić w pierwszą pozycję? Po pierwsze zaczyna się z wyjścia z takiego ruchu. Robi się na samym początku stopy razem złączone i podstawowy element i taki baza początkująca dla każdego osoby, która nigdy nie robiła tego ruchu, to jest 5 kroków. To jest odwiedzenie, to jest pierwszy krok. Hop. Do środka, znowu hop, 3, 4, 5. I to jest piąty ruch. Kiedy mamy 5 ruchów, stopy są lekko na zewnątrz, to teraz schodzę nisko do dołu, przytrzymuję. Próbuję wyprostować klatkę piersiową, kolana wypycham w tamtym kierunku, ale nie zapominam o tym, że wewnętrzna część stopy cały czas przylega do ziemi, czyli duży palec wciskam bardzo mocno w podłoże, jednocześnie wypychając kolana na zewnątrz, czyli pcham je. Z jakiego powodu? Bo wtedy bardzo mocno się zaangażują mięśnie pośladkowe średnie, mięśnie pośladkowe ogólnie. Stopy wbijam, duży palec też wbijam mocno w podłoże. Pamiętam o tym, żeby stopy względem kolan były mniej więcej w jednej linii, w jednym ustawieniu. Jeżeli dałbym linię od góry, jestem w tej pozycji. Teraz chwytam za miednicę. Miednicę próbuję przodopochylenie, czyli jakbym chciał pępek przenieść tutaj trochę. Klatkę piersiową do przodu i trzymam tą pozycję. To uczy i mentalnego spięcia, ponieważ to już jest napięcie izometryczne i uczy cię jeszcze mobilności. Zobacz, musisz zejść nisko, nisko, otworzyć biodra, zmobilizować je, jednocześnie musisz napiąć pośladki, jednocześnie przywodziciele, które teraz są w rozciągnięciu, są bardzo, bardzo mocno też zmobilizowane do pracy. Więc nie dość, że się rozciągają i mobilizują, to jeszcze muszą się napiąć bardzo mocno. Kolana pcham na zewnątrz, jestem bardzo nisko w tej pozycji, lekko mogę być delikatnie pochylony do przodu i zostaję w tej pozycji. Stopy aktywne, kolana na zewnątrz, napięte pośladki, plecy wyprostowane. Jestem w tej pozycji. To jest podstawowy ruch. Czyli mamy kilka elementów w tym ruchu. Podstawą będzie to, że zaczniesz sobie 3 serie po 30 sekund. To jest taki minimum i podstawa. Zostajesz w izometrycznej pozycji. Co to oznacza? Zostajesz w tej pozycji na dole. Jeżeli zostajesz w tej pozycji na dole i aktywnie w niej pracujesz, nie że zostajesz i No i co, Łukasz, teraz? No. Nie, to nie o to chodzi. Tu chodzi o aktywną pozycję. Czym jest aktywna pozycja, a pasywna? Pasywna to taka, że wchodzisz w jakąś pozycję i czekasz, aż coś się stanie. Aktywna to taka, że zaczynasz o niej myśleć i zaczynasz się zastanawiać, co efektywniej bym tutaj mógł włączyć. Jak mógłbym popracować ciałem, pomimo tego, że moja pozycja nie ulegnie zbyt mocno zmianie. Więc wchodzę sobie jeszcze raz w pozycję. Stopy razem na 5 ruchów. Jest. Na zewnątrz, do środka, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz. Nie musi być nawet tak szeroko na samym początku, jeżeli nie masz takiego zakresu ruchu. Stopy lekko odwiedzione na zewnątrz. Nie mocno, na razie lekko. Czyli jak widzisz, teraz mam jakieś 15 stopni. Teraz kolana idą względem stopy, palców u stóp. Schodzę do głębokiego przysiadu, ale kolana nie tu, ale tu, na zewnątrz. Czym jest aktywna? Pasywna to taka, żebym po prostu siedział i bym czekał. Aktywna to taka, że pcham kolana na zewnątrz, wbijam palce w ziemię mocno, duży palec szczególnie, prostuję, próbuję wyprostować, tak jakbym klatkę chciał tutaj, do nieba i do przodu mocno, do kamery przybliżyć i przytrzymuję. I trzymam tą aktywną pozycję. Trzymam. I teraz pracuję z tym napięciem. To jest izometryczne napięcie. Mięśnie mają napięcie, ale nie zmienia się długość mięśnia. I teraz wypycham mocno na zewnątrz, klatka piersiowa do przodu, plecy proste, jestem w tej pozycji, kolana na zewnątrz, przywodziciele bardzo mocno pracują i trzymam tę pozycję. Pierwszy poziom, 3 serie po pół minuty. Drugi poziom, 3 serie po minucie czasu, to jest takie minimum. Zdecydowanie w takich pozycjach, wbrew pozorom, a jest to ćwiczenie też zaczerpnięte między innymi z wschodnich sztuk walk, które jakby dążą do tego, żeby spędzić w tym ruchu 5, a nawet do 10 minut w izometrycznym napięciu. Nie jest to tylko wyzwanie dla twojego ciała, że musisz mieć napięte izometrycznie nogi, biodra, to wszystkie struktury, ale oprócz tego głowa musi się przyzwyczaić do tego napięcia. Bardzo otwiera to biodra. Inaczej dzięki temu tutaj pracuje już układ hormonalny. Oprócz tego wszystkie te struktury się mobilizują i wzmacniają. Przywodziciele, biodrowo-lędźwiowy i pośladkowy. Pośladkowy pracuje w skróconej funkcji, czyli on jest skrócony i wtedy w napięciu musi się w skróceniu, tak jakbym tutaj chciał dopiąć bicepsa. On jest w skróceniu i musi się napiąć. Przywodziciele są wydłużone, to tak jakbym tutaj chciał napiąć bicepsa, teraz na wydłużeniu, tak samo przywodziciela i biodrowo-lędźwiowy się bardzo mocno włącza do pracy. Kiedy masz tą opcję, gwarantuję Ci, że wykonanie tego ćwiczenia 2 razy w tygodniu, po 3 serie, po minucie czasu, tak jak Ci powiedziałem, spowoduje, że w bardzo fajny, efektywny sposób będziesz wchodził w otworzenie bioder i rotację zewnętrzną, bo tutaj wykorzystujemy w głównej mierze te dwie funkcje. Teraz jaka jest średnio zaawansowana wersja tego ćwiczenia?
Robimy na 7 kroków. Czyli jesteśmy w tej pozycji. Raz, 2, 3, 4, 5. To jest ta podstawowa, a my idziemy jeszcze dalej. 6, 7. No i teraz już jest dużo ciężej, bo to, że nogi damy szerzej, spowoduje, że będziemy musieli zejść głębiej, a kolana jeszcze bardziej będziemy musieli popracować na zewnątrz. I teraz pracujemy w tej pozycji. I o wiele mocniej znowu przywodziciele i całe biodra będą pracowały. Więc pracuję w tej pozycji izometrycznie. Wciskam duże palce, kolana na zewnątrz, napinam pośladki, brzuch spięty. Jeżeli chcę popracować jeszcze bardziej, czyli już typowy advance, bardziej osoby zaawansowane, no to idę do 9 kroków. Więc w tej pozycji znowu rotacja i na zewnątrz. I teraz schodzę i zobaczcie, jak daleko już mam stopy i jak nisko muszę zejść. Już bardzo mocna praca, kolana na zewnątrz. Przytrzymuję. No tutaj będziesz czuł to wszystko. Plecy wyprostowane. Pamiętaj, kontroluj te podstawowe ruchy. Podstawowe ruchy. Pamiętaj o tym, że miednica, jak sobie chwycisz tutaj za talerze biodrowe, chwyć sobie za te twarde tutaj talerze, chwyć i teraz kuperek do tyłu, jakbyś chciał wypiąć pupę w tamtą stronę, a teraz podwinąć. Kuperek do tyłu, jakbyś chciał mocno wypiąć w górę, a teraz podwinąć ogon pod siebie. I chodzi o to, żebyś w tej pozycji na dole zrobił te wypięcie kuperka do tyłu, bo wtedy brzuch będzie z przodu i wtedy o wiele mocniej będziesz czuł tą pozycję. I to jest świetne ćwiczenie, które otwiera biodra, pracuje nad rotacją zewnętrzną i nad odwiedzeniem bioder. Jeden z podstawowych ruchów, prostych. Jeżeli wykonasz to w formie izometrycznej, czyli stałego napięcia mięśniowego, gwarantuję Ci, że będziesz miał otworzone biodra, wzmocnione przywodziciele biodrowo-lędźwiowy pośladek i praktyka tego ruchu. Nie szukaj kolejnego ruchu, innego. Zacznij to praktykować 2 razy w tygodniu, po 3 serie, zwiększając ilość czasu. Najpierw 30 sekund, potem minuta, a potem daj sobie prawdziwe wyzwanie, dojdź do tych 5 minut. Twoim celem ostatecznym powinno być to, że spędzisz w tej pozycji 10 minut. To jest faktyczny, mocny cel, do którego powinieneś dążyć. 10 minut, Łukasz? Jak? 10 minut w tej pozycji, przecież nogi mi się zaczną trzęść. Przecież ja nie jestem w stanie utrzymać. No właśnie, o to chodzi. Ma być to cel taki długoterminowy, do którego będziesz dążył. Wtedy będziesz wiedział, że twoje biodra, twoja kontrola ciała i świadomość ruchu jest o wiele na większym poziomie. Więc to jest ten kolejny element, który chciałbym, żebyś robił. Co tutaj jeszcze możesz zrobić? Ewentualnie możesz oprócz tej izometrii, czyli przytrzymania na dole, możesz sobie pracować w tym ruchu. Czyli jak jesteś w tej pozycji, to możesz sobie schodzić do dołu, jak najniżej, przytrzymać na 3 sekundy, skupić się na napięciu tych wszystkich struktur mięśniowych i wracać do góry, do napięcia pośladka, do napięcia brzucha, tak jak się uczyliśmy, czyli do tej podstawowego ruchu. I tutaj wykonać od 8 do 12 powtórzeń, też 3 serie i możesz tak sobie zrobić na zmianę. Jeden raz izometria, czyli zostanie w danej pozycji. Drugi raz praca koncentryczna, ekscentryczna, czyli wchodzenie i wychodzenie z pozycji. Zostanie na 3 sekundy w dole w tym ekstremalnym zakresie ruchu.
Musisz pamiętać, że wchodzenie w końcowe zakresy ruchu, bez bólu oczywiście, ale z domieszką siły, jest tym kluczowym elementem, który możesz dla siebie zrobić, żeby zapobiegać kontuzjom, żeby mieć zdrowy element, jeżeli chodzi o twoje biodra, o twoje plecy. Jeżeli masz problem z odcinkiem lędźwiowym, gwarantuję ci, że w 80% przypadków jest to, że nie masz jakiegoś zakresu też, jeżeli chodzi o staw biodrowy. Popracuj nad biodrem, a zobaczysz, że stan twoich pleców zdecydowanie się poprawi, bo zawsze jest związane to z górnym albo dolnym segmentem ciała, jeżeli chodzi na przykład o plecy, gdzieś w nich brakuje ruchu i odcinek lędźwiowy niestety musi to w jakiś sposób kompensować. W marszu, w biegu, w skoku, w czymkolwiek. Tyle na dzisiaj. Tyle na dzisiaj, natomiast pamiętajcie o tym, że to jest blok edukacyjny. Blok edukacyjny, my już w następnym tygodniu zaczynamy obóz Athletic Mind, sportowo-edukacyjny. Zwolniły nam się dwa ostatnie miejsca. Niestety, tak nieraz bywa, że na samym końcu coś wypadnie osobom i zwolniły nam się dwa ostatnie miejsca. To jest, myślę, szczęście dla Was, ponieważ jeżeli masz następny tydzień wolny, jeżeli chcesz przyjechać naprawdę na edukacyjny poziom wysoki, codziennie mieć takie bloki edukacyjne na temat treningu, metod ćwiczeń, codziennie mieć dwa treningi dziennie, oprócz tego trening mobilnościowy, naukę pracy oddechowej, no naprawdę wejść w ciało i naprawdę się skupiać na tym, jak ono funkcjonuje, jakie mieć narzędzia, żeby pracować ze swoim ciałem, mieć lepszą sylwetkę, mieć wyższy poziom świadomości ciała, lepszego treningu i mieć lepsze efekty. Bo ja chciałbym, żebyś miał super fun, ale żebyś po tygodniu czasu faktycznie wyjął z tego jak najwięcej i mógł powiedzieć: ok, ja wiem, jak otworzyć biodra, wiem, nad czym pracować, wiem, jakie narzędzia zrobić, żeby zrobić fajną formę, jeżeli chodzi o sylwetkę, ja wiem, co zrobić, żeby zbudować siłę, ja wiem, co zmienić w diecie. Ja chcę, żebyś ty miał dokładny plan narzędzi, który po tym tygodniu możesz spełnić i zrealizować. Jeżeli chcesz się fajnie przy tym jeszcze bawić, zapraszam cię do Wałcza, kompleks sportowy, jezioro, siłownię, stadion i to wszystko innego. I gwarantuję ci, że obojętnie na jakim poziomie nie jesteś, poradzisz sobie, bo mamy grupę i zaawansowaną, i bardziej fundamentalną. Codziennie bloki edukacyjne, czyli tego typu, gdzie rozpakowujemy sobie dane ćwiczenie, dany ruch, metodę na czynniki pierwsze. Napisz do mnie w prywatnej wiadomości, zapraszam Cię bardzo serdecznie. Dwa ostatnie miejsca nam zostały, to są ostatnie dni, my we wtorek już zaczynamy, także musisz być teraz, musisz się zmobilizować teraz. W następnym tygodniu nie ma kawy edukacyjnej ze względu na obóz, także ani w poniedziałek, ani w piątek nie będzie kawy edukacyjnej, dopiero wrócimy po obozie do tego. Natomiast teraz dziękuję Wam. Chciałbym, żebyście dali mi feedback, czy po pierwsze robiliście ten horse squat, czy kiedykolwiek robiłeś, czy może robiłeś w formie izometrycznej tak długo, czy może tylko tak zaglądnęłeś do niego, a teraz może eksploruj, poeksploruj go bardziej. Daj mi znać, czy takie materiały Ci się podobają, daj mi feedback, bo jest to zawsze dla mnie motywacja do kolejnego działania.
Dzięki bardzo. Pamiętaj, dwa ostatnie miejsca zostały na obóz Athletic Mind sportowo-edukacyjny. Napisz do mnie w prywatnej wiadomości, jeżeli potrzebujesz więcej szczegółów. Mam nadzieję, że widzimy się albo na żywo, albo na kolejnym live'ie. Pamiętajcie, w kolejnym tygodniu nie ma tych live'ów, dopiero będą po obozie Athletic Mind. Trzymajcie się, miłego weekendu. Hej, Łukasz Raróg, Athletic Mind. Cześć.